Witamy, witamy, ale kurde jest głośna muzyka, no.
Pan rybka dostaje w Pier Lambert od kurczaka.
Ja w ogóle nie ma muzyki.
Pan Rybus. Kurde. O kurwa, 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 kurwa.
Pier Lambert od kurczaka, w Pier Lambert od kurczaka, w Pier Lambert.
O kur... Co?
Jak?
Ja pierlam, tam wisi.
Ja tam wiszę jeszcze przecież.
Tam wisi, kurczak.
Jak?
Pewnie pan przekroczył granicę.
Ja pierlam.
A. Bla, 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 bla.
O, niedźwiadek jest sam.
No, zdychaj, kurczaku, zdychaj. No, leć. Spróbuj polecieć. Nie!
O kurde, Rybus spadł. Rybus. Kurde! Nie! Ja pierlam.
Jaki rybus. No. Jego ofiara poszła na marne.
Właśnie.
Czemu kurczak nie poleciał sobie?
Bo kurczaki nie latają.
Panie Czarnuchu, czy pan o tym nie wiedział?
Czyli po prostu jest pan nubem wśród ptaków.
Wiemy, kto dostanie jedzenie tutaj.
A czemu rybka sobie nie popływa? Czemu rybka nie pływa? Czemu nie <laughs> pływa rybka? Czemu rybka nie pływa? Ja. Czemu nie pływa rybka? O kur.
Dzień dobry, panie Rybusie. Wypierlam, panie Rybku. Ej, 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 Rybusie, ej, Rybusie, ej, Rybusie.
Kurde, tak się ciężko gra na padzie Prezeusza.
To nie graj na padzie.
No kurde, no Rybus, to za blisko.
Dlaczego rybka nie pływa? Dlaczego rybka nie pływa? Dlaczego rybka nie pływa? Dlaczego niedźwiadek nie pływa? Dlaczego nie pływa?
No, dlaczego? Dlaczego?
Kurde, Rybus, Rybus.
Dlaczego nie pływacie razem?
Cuchnąca ryba.
Dlaczego nie pływacie razem? No nie no!
Cuchnąca ryba nie pływa. Dlaczego ta cuchnąca ryba nie została żarciem jeszcze? Czemu ta cuchnąca ryba nie chce zostać żarciem dla rekinów, które powinny zostać, kurde. To jest twoje przeznaczenie, Rybusie. To jest twoje przeznaczenie. No nie!
No, oczywiście, teraz nie można podnieść szmaty.
Panie Rybusie! Panie Rybusie! Panie Rybusie! To jest twoje przeznaczenie! To jest twoje przeznaczenie!
No nie no.
Panie Rybko! To jest twoje przeznaczenie!
Wciągnąć mnie.
To jest twoje przeznaczenie, Rybusie!
Wciągnąć mnie.
Ty cuchnąca rybo, ty. O kurde! Nie! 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 Rybus. Rybus.
Nie, ta szmata się nie trzymała.
Aha. Jak to kurde, gdzie jesteś? Co szmaciarz?
Ej, co, ja żyję? Ja żyję?
Jaki szmaciarz? Co robisz tutaj?
Nie! Ja żyłem!
Debil, kurde, co robi?
Co on robi? Jakiś pole dance. Co ten kurczak od Lambert?
Chyba szmat dancing, panie.
Kurczak. Kurczak.
Frisbee powiedział cringe i dostał w Lambert.
No właśnie. Ja sam sobie, kurde, chciałem się prawdzić, każdym razem.
Kurczak.
On sam.
Kurczak. Kurczak.
Ała!
Kurczak. Kurczak.
Kurczak wypier Lambert.
Pan nie, pan kurde, kiedy pan kurde w KFC nie jadał?
No nie. Wykreść kurczaki z kurnika, kurde.
Pan nie jadał w KFC?
Rybusa z farmy, kurde, łososi.
Nie jadał kurde w KFC ostatnio?
No wypierlam, jadłem twojego starego, jadłem twojego starego. W tym KFC.
Co rybusie ty? Wypierlamber do rekiny.
A ja w panierce kurde jadłem twojego starego. Panie psycholo.
Debil.
Panie psycholo.
Debil, właśnie, nad morzem, kurde, byłem. Nad morzem, w smażalni. Tam żarłem pan...
A czemu pan nie obraża tego kurczaka w KFC, kurde?
Co? Co panie?
Nie, ja się...
Żrem wszystkie żarcie, które istnieją, panie. Rybska, kurde, kurczaki, wypier Lambert. Żrem wszystko. Jestem niedźwiedziem. Wszystko żrem. Wszystko żremy.
No.
Wszystko żremy. Żremy wszystko.
Hit.
Przypominam panu, że pana stary został zastrzelony wczoraj.
Ale przypominam, że niedźwiadki najbardziej lubią rybki sobie łowić z rzeki.
No, albo polować na jelonki, tylko że jelonek z Lambert.
No właśnie, jelonek wpierlamber z też.
No a rybki sobie wyskakują z wody i
Nie,
Jelonek...
niedźwiedzie to.
mi się wydaje, że niedźwiadki najbardziej lubią KFC.
A mi nie. Pan oglądał kiedyś Discovery?
Kurde, nie!
Pan oglądał Animal Planet, panie psycholu?
Nie!
Czy to oglądałem?
Kurczak? Czy pan ogląda Animal Planet? Wie pan, że kurczaki...
A debil, debil. Kurczak.
Wie pan, że...
No, w Lambert. Nie, ale byłem w KFC, wiesz? I to mi starczy.
Ale psychol, a ja byłem w supermarkecie i kupiłem paluszki rybne, panie.
No, a twój stary został wczoraj przerobiony, kurde, w giga kubełku KFC.
Debil.
30 nóżek, 30 nóżek.
O kur...
Twoja babcia, twój wujek, twoja ciotka też tam była.
A ja byłem w <laughs> supermarkecie! Byłem w supermarkecie i kupiłem sobie paluszki rybne.
Kurna, zapierlamber.
Wypierlam.
Jestem ryba. I rybus.
30 skrzydełek, szmato.
15 kawałków paluszków rybnych, panie.
<laughs> I szmatek się trzyma, kurde, poręczy tam.
A wiesz, co ci w dodatku powiem?
O.
Wziąłem dolewkę.
A wie pan co, żyje kurde w wściekłym metrze? Kurde, rybska, rybska tu żyje w wściekłym. Kurde, ale powiem wściekłym.
Wie pan, że ryby?
O, o!
<laughs> Wie pan, że ryby?
Właśnie, panie rybko, panie rybko.
Że ryby szczają?
Panie rybko! Proszę wypierdalać. Nie ma wyjścia stamtąd, panie rybko. Nie ma wyjścia.
Uuu, kurczak wyszedł!
Nie ma wyjścia! Nie ma wyjścia!
Kurczak wyszedł!
Panie rybko!
Kurczak wyszedł!
Nie! Niedźwiadek przeżyje! Niedźwiadek przeżyje!
Pierre Lambert, kurczaku. Idź na farmę, kurde, liście w Pierre Lambert.
Wyć! O ty rybko, kurde, w Pierlambert tutaj i być smażony w panierce.
Niedźwiadek wspina się po drzewie. Niedźwiadek wspina się po drzewie.
No nie. Chyba szmata już znów się wspina.
Niedźwiadek wspina się po drzewie.
Niedźwiadek wspina się.
Rybka! Rybka! Rybka <laughs> zaraz będzie przejechana przez pociąg.
Niedźwiadek wspina się. Debil.
Rybka będzie przejechana przez pociąg.
Panierka w KFC! Panierka w KFC!
Nie, nie może się chodzić. O, rybka.
Panierka w KFC! Panierka w KFC!
Rybka, rybka! Rybka.
Nie!
O, rybka, proszę zobaczyć, co się stało z rybką. O kurwa, rybka!
Rybus! <laughs> Rybus! Nie! Nie! Ja pierlamber taki ham!
Wypierdlamy. Wypierdlamy. Jedź pociągu, jedź pociągu.
Nie!
Jedź pociągu.
Nie, to jest hamus, to jest hamus.
Kurczak jest zwycięski.
Pan Rybus.
Kurde, Hot Wingsy. Twój stary to był Hongkong, twój stary to był Hot Wings, a twoja matka to ten, kurde, ten, kurczak Kentucky.
Paluszki rybne, panie. Fish burger, panie. Panie fish burger, panie fish burgerze.
Wiesz, co ci powiem? Nikt nie wpier
Nie, jak to kurde?
Panie fish burgerze.
fishburgerów. Nikt nie wpier Lambert fishburgerów, bo są tak ohydne, że nikt nie chce wpier Lambert, nikt nie chce jeść rybek.
Panie fishburgerze.
Wpier Lambert.
No właśnie, więc pan jest ohydny, kurde. Panie fishburgerze.
No, przynajmniej nikt nie je. Mnie przynajmniej nikt nie je, oprócz tej szmaty niebieskiej.
Ale jest pan tak ohydny, że... <laughs>
Pier Lambert, kurde, nad morze. Kurde, no.
Że pan jest psycholem.
Nie. Nie, niedźwiadek. Niedźwiadek żyje. Niedźwiadek przeżyje. Nie, niedźwiadek. Niedźwiadek. Dobrze. Panie Rybusie, wypier Lambert.
O kur...
Panie Rybusie! Panie Rybusie!
Jest.
Panie Rybusie, w panierkę proszę, nad morze.
Jest. No właśnie, proszę w panierkę.
Do smażalni. Do smażalni.
No właśnie. O kur...
Do smażalni nad morzem.
Ja też mam.
Niedźwiadek przeżył.
Wolę być w smażalni nad morzem niż być niebieską szmatą.
<laughs> No to właśnie.
Do puszki, panie. Do puszki, proszę.
Wpier Lambert twojego starego. Z dużą dolewką.
Proszę do puszki.
Rybusie! Kurczaku!
Proszę do puszki w oleju być. W puszce w oleju.
O kur... Wypier Lambert! Wypier Lambert! Wypier Lambert! Nie zrzucicie...
Nie! No co?
O kurde. Nie! Nie!
Amerykanie wpier Lambert twojego kuzyna indyka w ramach podziękowania dla czerwonej skóry.
Nie!
Ech, nie ma to jak wpier Lambert.
Rybus musi wylądować panierce, kurde.
Co ty powiedział? Co ty powiedziałeś?
Wylądujesz w panierce, kurde.
Troszkę pokropione cytrynką troszkę.
Wylądujesz na patelni. Wylądujesz na patelni, ty. Ty rybusie, ty. Ty rybusie, ty!
Kropić cytrynką, kropić cytrynką.
Nie! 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 Ty rybusie, ty! W panierce! W panierkę! Wypier Lambert!
Masz kolor szochów, kurczaku.
No nie, no jaki cheat, chwycił się. Ja wypierlamber.
Dobrze,
No nie, jaki cheat.
Odciągnąć mnie.
Niedźwiadek musi spuścić pierlamber teraz.
Wypier Lambert, rybusie. Wypier Lambert, rybusie. Wypier Lambert! Ty rybo, ty cuchnąca. Ty ryba, ty cuchnąca!
Tak, cuchto.
Nie.
Spadł do wody tam, gdzie jego naturalne środowisko.
Cuchnąca ryba.
Wygląda trochę jak Los Santos Doki.
Panie psycholu.
Ma kibel zamiast doku, kurde, w domu.
Aha.
Pan rybka, proszę do wody, pan tutaj, to nie jest pańskie.
Pan Rybus nie należy do... Pan Rybus nie należy do powietrza.
No właśnie, pańskie,
Pan Rybus nie należy do powietrza!
pańskie psycholstwo, puszczaj, puszczaj, puszczaj mnie!
Trzymaj Rybusa! Trzymaj Rybusa! Trzymaj Rybusa!
No puść mnie, no kurde.
Kur, co się dzieje? Co się dzieje, no? Dalej, spinaj się tu.
No nie chcę się chwycić, kurde, drugą.
No.
Dobra, wszedłeś?
Zostaw mnie.
Wszedłeś?
Dobra. Jest.
Ja, wspinaj się.
Jest, grubas. Chodź tu, grubasie, ty rybusie, ty. Chodź tu, rybusie! Ty cuchnąca rybo, ty. Cuchnąca rybo.
Kurde, no nie chcę się wspinać.
Cuchnąca rybo. Wypier Lambert, cuchnąca ryba wypadła. Cuchnąca ryba. Cuchnąca ryba spadła.
No kurde, no nie chcę się chwytać ten debil.
Niedźwiadek się zasypał.
No widać po jego mordzie tłustej. Z downem.
Ahaha.
Pan wyląduje w akwarium, psycholu.
To nie wiesz.
Pan wyląduje w akwarium.
Przy wypier Lambert na dół, panie rybusie.
Później na panierce.
Kurde, niedźwiadek nie pilnował swojego Lamberta i ma HIV.
<laughs> Jaki idiota. Panie, ja zostałem HIV.
Sushi, pan będzie w sushi, kurde. Pan zostanie sushi.
Ma pan kleszcz, zwykły kleszcz pana może zabić.
Panie, no a pan kurde ikrę sra kurde do wody.
Pan sushi.
No i to z tego, wolę robić dzieci, kurde, z fajnymi rybicami niż
Pan wyląduje w sushi, kurde.
Wypier Lambert, rybusie.
mieć HIV, kurde.
Ty kurde rybo, ty.
A pan lubi na sushi wylądowywać?
Kurde złamana ryba.
W ryżu?
Ty złamana rybo, no. Nie, niedźwiadek nie wyląduje w wodzie.
Pan lubi, kurde.
Niedźwiadek nie wyląduje w wodzie. Wypier Lambert, rybusie cuchnący. Ty kurde no. Ty rybo, ty cuchnąca, ty. Ty cuchnąca rybo. Ty cuchnąca rybo, ty. Nie, niedźwiadek się obudzi. Niedźwiadek się przebudzi. Niedźwiadek spuści w Lambert tego rybusiowi. No, ty rybusie cuchnący. No, właśnie. No kurde, to jest tak grubas, no otyły grubas się spasł, kurde, na... Nie wiem czym, kurde, na jakichś, kurde, zielonych srakach. Otyły grubas.
Idź do zimowego snu, szmato.
Otyły grubas, kurde.
Zimowy sen cię wyzywa, szmat.
Kurde, otyłe płetwy i nie może pływać.
Nie mam opływowy kształt ciała dla twojej wiadomości.
Pan Rybus, pan Rybus.
Otyła ryba, otyła ryba, otyła ryba! Nie, to jest chamstwo po prostu. To jest po prostu chamstwo, panie.
Pan jest otyły i musi sobie popływać.
Reportuję rybusa. Reportuję rybusa za chamstwo. <laughs> Ja ma haki jakieś.
O! O, to jest fabryka nie, to jest fabryka KFC.
O, paluszki rybne. Paluszki rybne.
Fabryka paluszków rybnych. Aha, fajnie.
Co skoczyłeś od razu do grindera chyba?
Nie wiem, widziałem, kurde. Czemu on sam tam skoczył.
No, ty paluszku rybny, ty kurde. Wypier Lambert do grindera. Proszę, wypier Lambert do gumy do rzucia, kurde. Bierz gumą do rzucia, rybim smaku będziesz. O rybim smaku guma do rzucia. Taka kurde śmierdząca. No właśnie.
To kurde lepsza o rybim smaku niż kurde o smaku HIV tego, niedźwiadka.
<laughs> Panie niedźwiedzie nie mają HIV, panie sorry.
Panie, Lambert mnie to obchodzi.
Proszę się uspokoić, proszę się uspokoić, panie Rybusie.
W takim razie nie.
Tak cuchniesz, że, nie, że masz jakieś kurde zwidy. Tak cuchniesz, że jesteś jakby jak narkoman.
W takim razie nie. W takim razie nie jesteś. W takim razie nie jesteś, w takim razie nie jesteś niedźwiedziem, tylko zwykłą szmatą.
Cuchnący narkoman. Cuchnący narkoman, kurde no. Pan jest kurde...
A zwykła szmata.
Pan jest zwykłą szmatą, która leży pod tutaj bezdomnym w najbliższym centrum. No właśnie, kurde, wyrobię się. Zostajesz przerobiony na paluszki rybne. Paluszki rybne. Paluszki rybne! Ty cuchnąca szmata. <laughs> Ale cuchnące szmaciarz. Ale debil! Paluszki rybne są grindowane tam. Proszę się trzymać. Trzymać się, bo pan dostanie paluszki za chwilę. Jeszcze pana rodzinę przemielimy, to będzie kurde cała paczka do marketu.
<laughs> Debil.
<laughs> Cała rodzinka będzie w jednej paczce. Musimy też kurde jeszcze pana... <laughs> Cała paczka będzie, panie.
Będzie jeszcze napisane, że jest ten. Jak to się mówi? Że. No kurde.
Spierlamy do rybusa, spierlamy do rybusa! Spierlamy do rybusa! Spierlamy!
Że odpowiedzialnie łowiona ryba. Czy jak to się tam mówi? Fair trade.
Jo! Nie! Nie! Panie czarna rybo. Panie czarna rybo! Panie czarna rybo. Panie czarna rybo.
Gdzie jest pan ryba, no?
No nie! To jest!
Tam się trzyma. Pan ryba się trzyma.
Jestem pod pociągiem! Jestem pod pociągiem, kurde.
No jak? Jakim cudem?
Gdzie ten rybus cuchnący jest, no?
Kurde. Chciałbym, żeby pociąg ten, żeby jeden wagon odpadł, bo nic nie widzę.
No nie, no jak?
Trzymaj się wagona, trzymaj się wagona!
No nie mogę przecież. Nie chcę się ruszać, ten idiot.
Nie no, to jest cuchnąca ryba po prostu. Cuchnąca ryba.
Dobra, ja będę powoli kończył.
Cuchnąca ryba, no.
Ale jeszcze wam pokażę jedną rzecz na Watch Together.